Elżbieta Krystek-Jones. Pluszowe duszki. Między chmurami a tęczą, gdzie dobre wróżki latają, w krainie wyobraźni pluszowe duszki mieszkają. Chcą przebywać wśród dzieci, więc często na ziemię schodzą. I w misie szmaciane lalki ukradkiem cichutko wchodzą. Przytulą małą Marysię, by sama spać się nie bała. Dodały otuchy Ani, gdy zastrzyk dostać musiała. A kiedy malce urosną, duszki do domu wracają. Na dzieci, co o nich marzą, w pięknej krainie czekają.